Witam, mamy początek czerwca. Ostatnie tulipany już przekwitają. Akurat te żółte jakaś jest odmiana późniejsza. Teraz należałoby kwiatostany ich przyciąć. Bierzemy jakieś narzędzie tnące, sekator, nożyczki. Dobrze jest je przed użyciem zdezynfekować i przycinamy tylko kwiatostany. Zostawiamy całą łodygę, zostawiamy liście. Wszystko po to, aby roślina, aby tulipan nie skupiał całej energii tutaj na tworzeniu nasion, ale skupiał całą energię na odżywieniu cebuli. I dlatego właśnie zostawiamy całą łodygę, zostawiamy liście, czyli można powiedzieć zostawiamy tą część zieloną, aby całą energię, całe procesy szły w odżywianie cebuli. Na jakim etapie przycinać tulipany? Myślę, że właśnie na takim, kiedy już te płatki praktycznie opadły, czy też zaschły, tutaj zaczynają się tworzyć nasiona, wtedy można to przycinać. Zresztą to nawet nie wygląda zbyt estetycznie, więc taki zabieg poprawi wygląd. I teraz po przycięciu ziemię wokół tulipanów można nawieść nawozem fosforowo-potasowym.
Ale myślę, że tylko wtedy, kiedy na wiosnę na przykład niczym nie zasilaliśmy, to wtedy w takim przypadku teraz po przycięciu możemy takim nawozem glebę wokół tulipanów nawieść, aby jeszcze lepiej tą cebulkę w środku odżywić. Kolejną czynnością, jaką możemy zrobić z tulipanami w czerwcu, jest wykopanie cebulek. Chociaż raczej nie robimy tego co roku. Ja robię to co 3-4 lata. Gdyż jak się posadzi cebulkę, to ten tulipan najładniejszy, najładniej kwitnie, przynajmniej u mnie zawsze w tym drugim, trzecim roku. Później to kwitnienie staje się słabsze. Spowodowane jest to tym, że cebula mateczna wytwarza tak zwane cebulki przybyszowe. Te cebulki przybyszowe są mniejsze. Dopiero można powiedzieć w drugim, trzecim roku one jakieś tam wartości wielkości nabierają i kwitną nam tutaj. Ale z drugiej strony, jeśli jest zbyt duże zagęszczenie, to tak jak można powiedzieć, jak z każdą rośliną, jeśli posadzimy ją za gęsto, to zaczynają te rośliny konkurować o składniki odżywcze. Tak samo jest z tymi cebulkami. Cebulki rosną, zaczynają konkurować o składniki pokarmowe, są bardzo blisko siebie i wtedy to kwitnienie staje się słabsze. Z czasem w ogóle przestaje kwitnąć tulipan. No i jeszcze kwestia jest taka, że z roku na rok ta cebulka tulipana zagłębia się coraz bardziej w ziemi i no musi po prostu później więcej energii spożytkować na to, aby się na powierzchnię gleby wydostać. Jak będzie głębiej, no to musi tej energii użyć więcej. No i jeśli chodzi o wykopywanie, no to nie na takim etapie jak tutaj przycinałem, to niech sobie jeszcze tutaj cebula magazynuje energię. To są takie wcześniejsze tulipany, które wcześniej zakwitły. Jak widać, jeśli zaczynają te dolne liście schnąć, o, tak jak tutaj, to znaczy, że już roślina nie odżywia tej cebuli i można ją wykopać. Cebula przeszła już praktycznie w stan spoczynku i można ją w tej chwili wykopać. Wiadomo, że to przez lato cebula nie będzie rosła.
Także jest gotowa do wykopania i uznaje się, że można wykopywać, kiedy 2/3 liści na tulipanach jest już pożółkłych. Tutaj mam kilka takich właśnie sztuk tulipanów, które będę chciał wykopać. Zobaczymy, jak one wyglądają, jak te cebulki będą się prezentować. Przed wykopaniem dobrze sobie zostawić jest kawałek łodygi, wtedy przynajmniej wiemy, w którym miejscu kopać. Chyba najlepiej jest to robić szpadlem, bo jednak głębokość jest, jak widać, dosyć znaczna. Zobaczcie, jakie to jest zagęszczenie tych cebulek w jednym miejscu. A to praktycznie był tutaj, no nie wiem, z dwa kwiaty. Ale tak to jest, jak roślina, tulipan rośnie kilka lat w jednym miejscu.
Cebulki od razu wkładam sobie do skrzynki, żeby troszkę z tej ziemi obleciały. I tak się prezentują te cebulki. Ja zaraz sobie te łodygi poodcinam, bo one są już niepotrzebne. Niektóre są nawet bardzo ładne. Bardzo ładna cebula. Teraz warto to sobie te cebulki posortować od najmniejszych do największych. Oczywiście największą wartość dla nas będą miały te największe cebule, więc myślę, że można je posadzić w bardziej eksponowanym miejscu. Te mniejsze oczywiście też, tylko że posadzić gdzieś dalej, żeby one sobie spokojnie się rozwijały i myślę, że z tych te duże cebule zakwitną w przyszłym roku bardzo ładnie. Te mniejsze również zakwitną, ale myślę, że troszkę słabiej. Tu sobie dobrze jest to porozdzielać. Zdarzą też się o, takie coś. To jak widać, prawdopodobnie jakaś cebulka była mateczna, która już zakończyła swój żywot. Wykopałem 4-5 roślin. A ile jest tutaj tego nowego materiału nasadzeniowego? Samych tych największych cebul jest 10 sztuk. Cebulę warto sobie też posprawdzać pod kątem chorób, czy nie pojawiły się tutaj jakieś choroby grzybowe, czy pleśń, czy są zdrowe te cebulki. No i ja teraz będę je suszył przez 2-3 dni w jakimś przewiewnym miejscu. Dlatego tutaj są w skrzynce, żeby je dobrze owiało z każdej strony. Ale w takim miejscu, które będzie bez bezpośredniego udziału słońca, czyli jakieś nienasłonecznione. Najlepiej w jakimś pomieszczeniu dobrze wentylowanym je umieścić przez te 2-3 dni, żeby dobrze przeschły. No i później usunę łuskę, tą, którą się da usunąć oczywiście, poskracam trochę korzenie. Myślę, że też trzeba będzie te łodygi tutaj przywiędłe poskracać.
No i do jesieni, do momentu sadzenia będą przechowywane również w jakimś chłodnym, ciemnym pomieszczeniu, dobrze, dobrze wentylowanym. Myślę, że w skrzynce, tylko na spód położę gazetę, wysypię to piaskiem. Najlepiej właśnie przechowywać cebulki luzem w jakimś pojemniku wysypanym piaskiem, troszkę przesypać je tym piaskiem, żeby nam też za bardzo tej wilgoci nie straciły te cebulki. No dobrze, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.